Siemano wszystkim, z tej strony Daniel w odcinku z Nostale. Dzisiaj chciałem powiedzieć, jak zarobić. <clears throat> Dobra. E, I będzie to sposób na pieczęciach rajdów. E, a więc zacznijmy od tego. Potrzebujemy taki kamień, co się nazywa fragment kamienia czasoprzestrzeni rajd. E, dropimy go prawie wszędzie, może dropnąć z tego co wiem. E, ewentualnie na N B, nie wiem jak go teraz za, ja go za trzysta znalazłem, więc spokojnie. E, a więc macie tak, możecie mieć pieczęć Matki Kuby, Ksys, Kastra, e, co tu mam jeszcze, e, Król Pająków, no i e, Slade. A więc zacznijmy od tego. E, Matkę Kubę robimy, widzicie, tu macie miejsce, gdzie je robicie, tu macie zakres levelowy, od których możecie zrobić te pieczęci. Mm, na przykład e, pająk się składa z dwóch części, Ksys chyba z trzech się składa, z tego co wiem. Nie wiem, jeśli chodzi o Slade'a i o Kastrę, bo nie robiłem. I też nie sprawdzałem. Z tego co wiem, to Kuba to jest jedno C P, no od razu po wytworzeniu jego. Do jego wytworzenia potrzebujemy różdżki mocy. Możecie, znaczy, Boże, życzeń. Możecie kupić u Malcolma, one są z tego co pamiętam za czterysta. Tu macie po kolei, widzicie, jakieś materiały do konkretnych C P. I uwierzcie mi, samo robienie ich, a następnie sprzedawanie tych pieczęci to jest niezły zysk. Załóżmy taka, nie wiem... Eee, Ksys, dwieście trzydzieści k. Ludzie, uwierzcie mi, na tych levelach niskich to aż po prostu tyle zarobić to jest wyczyn. Kuba może mniej stoi, ale Kastra, patrzcie, w takich cenach to już stoi. I uwierzcie mi, to jest duży zarobek na tym. Tu macie Matkę Kuby. Na Maju stoją mało, dlatego że... Czekajcie... No o. No tak. Nie, nie, nie tu. Łąki Nozwil. To na łąkach Nozwil macie taki odłamek, yy, gdzie jest C P na czterdziesty level i tam możecie zdobyć na Maju, jeśli kogoś by to interesowało. Tego ono jest tak mało, bo to jest proste. O, na przykład już widzicie pająk, to już trochę jednak jest, kosztuje to. No i widzicie, w porównaniu do innych to jednak te e, pieczęci dużo kosztują i, i dostajecie za wykonanie jeszcze bonusowo kasę e, oraz reputację, więc polecam wam stosowanie tego sposobu, bo naprawdę możecie się wzbogacić. W przypadku na przykład takiego Ksysa dwieście trzydzieści k na niskim levelu, to uwierzcie mi, na jedno S P tak posiedzieć i mać, no, na, jedna, na jeden U P S P będziecie mieli wtedy. I naprawdę warto stać, skorzystać z tej oferty, tylko potrzebujecie fragment czasu przestrzeni, raid. Wybieracie sobie słoneczne łąki, różdżki życzeń potrzebujecie, tworzycie pole i cieszycie się zyskiem. To wszystko dzisiaj z mojej strony. Dziękuję, mówię dla was Daniel. Narka.